Wirus czytania, odcinek 75. Ten odcinek, kilka wcześniejszych oraz jeszcze kilka zaplanowanych, poświęcone są książkom bohaterkom festiwalowych rozmów na festiwalu Literacki Sopot. Dzisiaj chciałabym Państwu przypomnieć bardzo ważną książkę, do której trzeba wracać, nie tylko dlatego, że mamy do czynienia z bardzo istotnym tekstem, który otwiera nas na nowe odczytanie faktów historycznych, ale też dlatego, że perspektywa przyjęta przez autorkę pozwala nam uświadomić, jak aktualne jest to, co pozornie wydaje się należeć do przeszłości. Ta książka, o której chcę dzisiaj w kilku zdaniach powiedzieć, to książka Anne Applebaum, Czerwony głód. Pokazuję Państwu okładkę. Czerwony głód, czyli Wielki Głód na Ukrainie, czyli początek lat 30. XX wieku, czyli tak zwany Hołodomor. Wielki Głód na Ukrainie jest oczywiście tym faktem w historii, który znamy, ale jednocześnie którego nie znamy. Nie znamy, bo wiele świadectw, wiele dokumentów jest ciągle niedostępnych. Wielkim atutem narracji przyjętej przez Anne Applebaum jest nie tylko znakomite powiązanie dokumentów, tego co możemy znaleźć w dokumentach z opowieściami konkretnych ludzi, którzy pamiętają, którzy wspominają, którzy nawet dzisiaj, kiedy opowiadają o tym, co było wtedy, opowiadają czasami w sposób zapośredniczony, bo są przecież potomkami tych, którzy wtedy żyli, mają łzy w oczach. To opowieść o nieludzkich czasach, ale jednocześnie czasach niezwykle ludzkich, bo to człowiek człowiekowi zgotował ten los, bo to człowiek przyczynił się do tego, by inny człowiek musiał patrzeć na drugiego człowieka jak na potencjalne pożywienie. Bo tak, również w trakcie tego straszliwego doświadczenia były przypadki kanibalizmu. To doświadczenie, które próbuje opisać bardzo skutecznie i bardzo celnie i bardzo empatycznie Anne Applebaum, jest też doświadczeniem, które możemy zderzyć z tym, co opisuje w swojej książce Frank Dikötter, ale on opisuje Wielki Głód w Chinach. Tu pokazuję Państwu okładkę innej znakomitej książki. Kiedy czytamy te dwie pozycje równolegle, bardzo dobrze widać, jak pewne zachowania się powtarzają, jak powtarza się pogarda władzy w stosunku do zwykłych obywateli, jak ci, co są syci, nie interesują się losem tych, którzy głodują, jak ci, którzy mają władzę i którzy stoją po stronie biurokracji, bezmyślnie, z wielkim zaangażowaniem przyczyniają się do upodlenia własnych sąsiadów. Czytanie Wielkiego Głodu Franka Dikotera równolegle z Czerwonym Głodem Anne Applebaum to również jest doświadczenie niezwykle traumatyczne, jeśli możemy tak mówić o doświadczeniu lekturowym, bo odkrywamy, i zresztą Applebaum znakomicie to pokazuje, jak wiele istnień ludzkich w ten sposób zniknęło. Nie tylko w sensie dosłownym, nie tylko jeśli mówimy o śmierci, ale w tym takim symbolicznym sensie. Nie pozostał po tych ludziach żaden ślad, a wtedy, kiedy odchodzili, byli samotni, byli głodni, byli przerażeni, przestawali mieć, nie mieli takiego poczucia spójności między duchem a ciałem. To też tutaj jest bardzo ciekawie i przejmująco pokazane. To taki sposób pisania o historii, który powoduje, że to, co dawne, to, co wydaje się tylko historyczne, ożywa, bo raptem okazuje się, jak pamięć tamtych czasów jest właśnie aktualna, jak ludzie ciągle marzą o tym, aby prawda ujrzała światło dzienne. Czerwony Głód to również upomnienie się o tę prawdę i ten kontekst bardzo mocno w książce wybrzmiewa. Bardzo Państwu polecam tę książkę.